dwudziestego czwartego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego dziewiątego roku do życia powołana zostaje Organizacja Traktatu Północnoatlantyckiego, znana pod skrótem NATO. W chwili powstania w jej skład wchodziło dwanaście krajów. Były to Stany Zjednoczone, Wielka Brytania, Francja, Kanada, Włochy, Belgia, Holandia, Dania, Islandia, Luksemburg, Norwegia i Portugalia. Stanowiła ona przeciwwagę dla Związku Radzieckiego i jego państw satelickich współdziałających od czternastego maja tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku w ramach Układu Warszawskiego. W skład tego polityczno-wojskowego sojuszu wchodziło osiem państw, mianowicie Związek Radziecki, Polska Rzeczpospolita Ludowa, Czechosłowacka Republika Socjalistyczna, Niemiecka Republika Demokratyczna, Węgierska Republika Ludowa, Rumuńska Republika Ludowa, Ludowa Republika Bułgarii i Ludowa Republika Albanii. Gdy drugiego września tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku kończy się druga wojna światowa, powstaje nowy podział sił na świecie. Dawni sojusznicy dość szybko stają się rywalami w walce o wpływy. Doprowadza to do powstania wspomnianych przed chwilą organizacji międzynarodowych. W ten sposób rozpoczął się okres tak zwanej zimnej wojny, trwający aż do upadku Z S R R. Był to czas politycznej i militarnej rywalizacji między wymienionymi siłami. Jego skutkiem był między innymi rozwój uzbrojenia, w tym także omawianych w dzisiejszym odcinku czołgów ciężkich. Pomimo że maszyny te kojarzą się głównie z drugą wojną światową, ich rozwój trwał jednak jeszcze wiele lat po zakończeniu tego konfliktu. Jedynymi krajami, które prowadziły seryjną produkcję takich pojazdów, był Związek Radziecki, Stany Zjednoczone oraz Wielka Brytania. Zanim zaczniemy jednak od omawiania pojazdów, które powstały w erze zimnej wojny, przyjrzymy się najcięższym czołgom z arsenału wymienionych państw z końcowego okresu drugiej wojny światowej. Pozostawały one bowiem jeszcze w służbie wiele lat po jej zakończeniu. Mam tu na myśli czołgi takie jak Churchill, M dwadzieścia sześć Pershing czy I S dwa. Brytyjski Churchill nie był czołgiem ciężkim, a tak zwanym czołgiem piechoty, czasem określanym nawet jako ciężki czołg piechoty. Pojazd ten został zaprojektowany w myśl charakterystycznej dla Brytyjczyków koncepcji podziału czołgów na czołgi lekkie, czołgi krążownicze, czasem nazywane czołgami szybkimi, i czołgi piechoty właśnie. Zadaniem tych ostatnich było zapewnienie piechocie wsparcia podczas szturmowania pozycji przeciwnika. Przerwa w linii obrony nieprzyjaciela miała być wykorzystana przez czołgi szybkie poprzez dostanie się na jego tyły. O ile brytyjskie czołgi piechoty takie jak Matilda, Valentine czy właśnie Churchill przez większość okresu drugiej wojny światowej posiadały masę, opancerzenie i mobilność zbliżoną do czołgów ciężkich produkowanych w Związku Radzieckim czy we Francji, o tyle ich uzbrojenie w końcowym okresie wojny wyraźnie pozostawało w tyle za konkurencją. Czołgi Churchill przez okres drugiej wojny światowej były produkowane w różnych wariantach uzbrojenia i opancerzenia. W dzisiejszym filmie przyjrzymy się najcięższej z nich, a mianowicie tej z końcowego okresu drugiej wojny światowej, czyli w wersji Mark siedem. Sylwetka czołgu Churchill, między innymi ze względu na gąsienice biegnące na wysokości kadłuba, może kojarzyć się nieco z czołgami z okresu pierwszej wojny światowej. Kanciasta budowa pojazdu w ostatnich latach wojny była już całkowicie archaiczna. Przedni pancerz na poziomie stu pięćdziesięciu milimetrów to więcej niż u Tygrysa, Pantery czy czołgów K W, ale zdecydowanie mniej niż u Tigera dwa czy I S dwa. Rola przewidziana dla niego na polu walki sprawia, że prędkość maksymalna nie stanowiła dla twórców tego pojazdu priorytetu. Mimo wszystko dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę to naprawdę niewiele, a dużo cięższych czołgów mogło pochwalić się większą prędkością maksymalną. O ile zatem opancerzenie było solidne, a niska prędkość w pojeździe tego typu nie stanowiła dużego problemu, pojazd ten miał istotną słabość. Stanowiło ją uzbrojenie. siedemdziesięciopięciomilimetrowe działo czołgu było wynikiem przekalibrowania dobrze znanej armaty sześciofuntowej. W efekcie tego pociski burzące odznaczały się większą siłą, ale zdolność penetracji pocisków przeciwpancernych spadła w porównaniu z pierwowzorem. Było to podyktowane oczywiście przeznaczeniem pojazdu. Jego głównym zadaniem było wspieranie piechoty, a nie walka z innymi wozami bojowymi. Ta konwersja niosła ze sobą jeszcze jedną zaletę. Czołgi mogły używać amerykańskiej amunicji, co było ułatwieniem logistycznym. Klasyfikacja czołgu M dwadzieścia sześć Pershing budzi sporo kontrowersji wśród miłośników broni pancernej. Do końca drugiej wojny światowej był on oficjalnie klasyfikowany jako czołg ciężki. Po jej zakończeniu został przemianowany na czołg średni. Co było przyczyną tej zmiany? M dwadzieścia sześć wyewoluował z czołgów T dwadzieścia, T dwadzieścia dwa, T dwadzieścia trzy, a więc programu, którego celem było opracowanie nowego czołgu średniego, czyli następcy dla słynnego Shermana. Innymi słowy, Pershing stanowić miał nową generację czołgu średniego U S Army. Podczas wojny zdecydowano się go klasyfikować jednak jako czołg ciężki. Powodem tego była po prostu propaganda. Chodziło o fakt, że armia amerykańska ma wreszcie na swoim wyposażeniu czołgi ciężkie. Porównując masę, pancerz i uzbrojenie M dwadzieścia sześć i M cztery, faktycznie ten pierwszy mógł wydawać się pojazdem innej kategorii. Najbliższym odpowiednikiem Pershinga wydaje się być niemiecka Pantera, zarówno jeżeli chodzi o parametry obu pojazdów, jak i sposób użycia. Niemieckie i radzieckie czołgi ciężkie były organizowane w samodzielne jednostki. M dwadzieścia sześć, podobnie jak Panzer pięć, Znajdował się na wyposażeniu jako czołg dywizji pancernych. Historia tego pojazdu to przy okazji dowód na to, że klasyfikacja pojazdu nie jest kwestią jedynie jego masy. Tak właściwie jedynym czołgiem ciężkim w tym zestawieniu jest radziecki I S dwa. Stanowi on dalekie rozwinięcie czołgów z rodziny K W i jest zresztą ich następcą. Podobnie jak jego poprzednicy, był organizowany w samodzielne pułki czołgów ciężkich. Dzięki uniwersalnemu uzbrojeniu mógł podjąć walkę z wszystkimi wozami przeciwnika, a ponadto bez trudu niszczył umocnione pozycje nieprzyjaciela. Po zakończeniu drugiej wojny światowej Churchill bardzo szybko zestarzał się, a M dwadzieścia sześć został przeklasyfikowany na czołg średni. I S dwa natomiast stał się przedmiotem szerokiego eksportu. Pojazd ten był na wyposażeniu wielu państw europejskich, takich jak Polska, Czechosłowacja, Węgry i Rumunia. Ponadto czołgi tego typu trafiły też do Chin, Korei Północnej i Kuby. Pod koniec lat pięćdziesiątych I S dwa przeszły modernizację. Pod koniec lat pięćdziesiątych I S dwa przeszły modernizację, otrzymując nowe silniki, elementy transmisji, dodatkowe zbiorniki paliwa, zwiększony zapas amunicji czy nową radiostację. Pojazdy tego typu brały udział w ćwiczeniach w Odeskim Okręgu Wojskowym jeszcze w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku. Jako datę ich oficjalnego wycofania z listy uzbrojenia w armii rosyjskiej podaje się nawet tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty rok. I S dwa nie był konstrukcją rewolucyjną ani przełomową. Był jednak czołgiem, który świetnie sprawdził się w warunkach wojny w Europie jako uzupełnienie innych wozów bojowych. Nic dziwnego, że na jego bazie postanowiono opracować kolejne czołgi ciężkie. Jeszcze podczas drugiej wojny światowej rozpoczęto produkcję czołgów I S trzy, a następnie I S cztery. Oba te pojazdy posiadały podobną mobilność co I S dwa, ale zdecydowanej poprawie uległo ich opancerzenie. Czołgi te były lepiej chronione nawet od niemal siedemdziesięciotonowych tygrysów królewskich. Prezentacja czołgów I S trzy na Paradzie Zwycięstwa w Berlinie zszokowała aliantów zachodnich. Bez zmian pozostało jednak uzbrojenie główne. Zarówno I S trzy, jak i I S cztery posiadały dokładnie to samo działo co I S dwa. Radzieccy wojskowi nie byli w pełni zadowoleni z tych wozów bojowych. I S cztery, posiadając masę sześćdziesięciu ton, był sporym problemem logistycznym. Jego transport i serwis były utrudnione z powodu jego ciężaru, a ruchliwość była zaledwie akceptowalna. I S trzy okazał się natomiast pojazdem niedopracowanym. Jego główną wadą były pękające boczne płyty kadłuba w wyniku złego rozłożenia masy pojazdu. Nie zmienia to faktu, że w chwili pojawienia się budziły respekt Zachodu. I właściwie w okresie tym NATO nie miało żadnego czołgu, który byłby odpowiedzią na czołgi I S dwa, I S trzy oraz I S cztery. Poza jednym.
Mowa tu o A R L czterdzieści cztery. Niestety francuski kolos został wyprodukowany w liczbie zaledwie sześćdziesięciu egzemplarzy, a więc właściwie była to kropla w porównaniu z ponad pięcioma tysiącami radzieckich czołgów ciężkich. Co prawda działo porównywalne z działem Tygrysa Królewskiego oraz pancerz A R L czterdzieści cztery należy uznać za odpowiednie dla czołgu ciężkiego, o tyle jego archaiczne zawieszenie stanowiło śmiertelny wyrok dla mobilności tego pojazdu. Gdyby tego było mało, w dniu dwudziestego szóstego października tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku A R L czterdzieści cztery został przeklasyfikowany na niszczyciel czołgów, w oryginale Chasseur de Chasse de quarante-huit tonnes, co oznacza dosłownie czterdziestoośmiotonowy niszczyciel czołgów. Podsumowując, do połowy lat pięćdziesiątych, a więc przez dziesięć lat od zakończenia drugiej wojny światowej, NATO nie posiadało w swoim arsenale żadnego czołgu ciężkiego, ani żadnego innego pojazdu o parametrach porównywalnych z czołgami radzieckimi. Sytuację nieco poprawiał fakt, że najnowsze czołgi z serii I S nie były do końca udane, a Amerykanie i Brytyjczycy wprowadzali na swoje uzbrojenie kolejne odmiany Centurionów i Pattonów. Do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego roku Polsce sprzedano dwa egzemplarze czołgu I S trzy i jeden do Czechosłowacji. W połowie lat pięćdziesiątych Amerykanie wreszcie opracowali własny czołg ciężki o nazwie M sto trzy. Po przeklasyfikowaniu M dwadzieścia sześć i serii prototypów oznaczonych jako T dwadzieścia dziewięć, T trzydzieści, T trzydzieści dwa i T trzydzieści cztery, wreszcie na wyposażeniu U S Army znajdował się pełnoprawny, produkowany seryjnie wóz tego typu. Do czasu pojawienia się Abramsa był to najcięższy, największy i najlepiej opancerzony czołg Armii Stanów Zjednoczonych. W dodatku jedyny oprócz M jeden uzbrojony w działo kalibru stu dwudziestu milimetrów. W podobnym okresie swój czołg opracowali również Brytyjczycy. Był on nawet cięższy od M sto trzy. Oba te pojazdy powstały jako odpowiedź na radzieckie czołgi ciężkie i dzieliły ze sobą uzbrojenie główne. M sto trzy przypominał swoją sylwetką napompowany czołg średni M czterdzieści osiem, dla którego miał stanowić zresztą wsparcie. Pojazdy te znajdowały się na wyposażeniu zarówno wojsk lądowych, jak i piechoty morskiej. Jednostki wyposażone w te pojazdy przebywały zarówno w Ameryce, jak i Europie. Czołg ten posiadał opinię pojazdu skomplikowanego i zawodnego. Było to wynikiem bardzo długiej listy poprawek, którą trzeba było wprowadzić najpierw w wozach prototypowych, a następnie seryjnych. Głównym bodźcem do jego wprowadzenia była spodziewana konfrontacja z radzieckimi czołgami ciężkimi. Brytyjski Conqueror stanowić miał wsparcie dla lżejszych Centurionów. Jego uzbrojeniem głównym była mocno zmodyfikowana wersja armaty z czołgu M sto trzy.
Duża część pojazdów tego typu była na wyposażeniu brytyjskich wojsk okupacyjnych na terenie Niemiec. Podobnie jak w przypadku czołgu amerykańskiego, Conqueror był uważany za konstrukcję niedopracowaną. Skarżono się w dużej mierze na mechanizm usuwający łuski po wystrzale, a także błędne odczyty dalmierzy optycznych. W ciągu produkcji i pod wpływem doświadczeń wyniesionych z eksploatacji wozu starano się eliminować trapiące go niedociągnięcia. W okresie, w którym Amerykanie i Brytyjczycy opracowali swoje czołgi ciężkie, w Związku Radzieckim rozpoczęto produkcję kolejnej generacji wozu tej kategorii. Początkowo nosił on oznaczenie I S pięć, a następnie I S osiem, by finalnie otrzymać nazwę T dziesięć. W swojej podstawowej konfiguracji T dziesięć posiadał identyczne uzbrojenie z I S trzy, nieco gorszy pancerz, ale poprawioną mobilność. Wiele pozytywnych zmian przyniosła modernizacja z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku, w której wyniku czołg otrzymał oznaczenie T dziesięć M. Poprawione zostały wszystkie najważniejsze charakterystyki czołgu. Pancerz wieży osiągnął grubość dwieście pięćdziesiąt milimetrów, a więc był porównywalny z czołgiem I S trzy. Wóz otrzymał całkiem nową armatę M sześćdziesiąt dwa T dwa ze stabilizacją w dwóch płaszczyznach, dzięki czemu wreszcie zerwano z uzbrojeniem rodem z drugiej wojny światowej. Ponadto moc silnika wynosiła teraz siedemset pięćdziesiąt koni mechanicznych, czyli tyle samo co w I S cztery, ale T dziesięć był od niego prawie dziesięć ton lżejszy. Prędkość maksymalna wynosząca pięćdziesiąt kilometrów na godzinę była wprost zawrotna jak na czołg ciężki. Dodatkowo pojazd otrzymał także inne wyposażenie, takie jak automatyczny system gaśniczy, urządzenia noktowizyjne czy system chroniący przed skażeniem. Przez bardzo wielu miłośników broni pancernej T dziesięć uważa się za najbardziej udaną konstrukcję z omawianej trójki, a także za najdoskonalszy czołg ciężki w ogóle. Opierając się na suchych danych technicznych i informacjach dostępnych w literaturze, opinie te wydają się być uzasadnione. Na jego korzyść przemawia także fakt, że był on zdecydowanie lżejszy od swoich konkurentów, a także został wyprodukowany w zdecydowanie większej ilości egzemplarzy. Zachodnie czołgi ciężkie nigdy nie zostały użyte bojowo, a więc nie miały możliwości zmierzyć się ze swoimi radzieckimi odpowiednikami. Czołgi ciężkie Z S R R były używane bojowo jedynie podczas zbrojnych interwencji, między innymi w N R D, na Węgrzech czy Czechosłowacji. Podczas wojny sześciodniowej sprzedane Egipcjanom I S trzy starły się z czołgami M czterdzieści osiem amerykańskiej produkcji należących do wojsk Izraela. Czołgi ciężkie poniosły wówczas duże straty. Pomimo że zachodnie i radzieckie czołgi ciężkie nigdy się nie spotkały, warto opowiedzieć dwie historie związane z tym tematem. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku podczas kryzysu kubańskiego do amerykańskiej bazy Guantanamo wysłano pluton czołgów ciężkich M sto trzy w celu jej wzmocnienia. Spotkanie z ciężkimi czołgami radzieckimi było wtedy teoretycznie możliwe, ponieważ w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku Sowieci sprzedali Kubańczykom czterdzieści jeden czołgów ciężkich I S dwa M. W rosyjskim muzeum w Kubince znajdziemy między innymi brytyjski czołg ciężki Conqueror. Tylko jak on się tam znalazł? Pojazd ten nie był używany bojowo, a więc nie może być to egzemplarz zdobyczny. W lipcu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku doszło do spotkania delegacji brytyjskiej i radzieckiej. Przedmiotem rozmów była wymiana pojazdów, które miały następnie trafić do kolekcji muzealnych w obu krajach. Brytyjczycy przekazali wówczas czołg ciężki Conqueror, który właśnie w ten sposób znalazł się w Kubince. W zamian otrzymali czołg ciężki I S dwa M, który obecnie eksponowany jest w muzeum w Duxford. Na koniec chciałbym powiedzieć kilka słów w ramach uzupełnienia. W zależności od źródeł, z których korzystacie, mogą występować niewielkie rozbieżności pomiędzy danymi technicznymi, które znajdziecie, a tymi, które zawarłem w filmie. Bibliografia zawierająca pozycje, z których korzystałem, podana jest w opisie. Wartości określające grubość pancerza uwzględniają jego pochylenie. Bardziej szczegółowej analizie poszczególnych pojazdów przedstawionych w filmie poświęcę się w materiałach im dedykowanym. Na zakończenie gorąca prośba. W opisie filmu znajdziesz linki do dwóch fundacji charytatywnych. Jeżeli nie dysponujesz źródłami finansowymi, kliknij po prostu w brzuszek pajacyka. Jeżeli chcesz i jesteś w stanie, możesz dodatkowo wpłacić tam darowiznę lub na drugą fundację, do której pozostawiam link, czyli się pomaga. Jedna z ich zbiórek dotyczy powstańców warszawskich. To oczywiście tylko moje propozycje. Jeżeli chcesz, możesz wesprzeć inną inicjatywę i fundację. Myślę, że razem jesteśmy w stanie zdziałać dużo dobrego. Dziękuję za Twoją uwagę i do usłyszenia w kolejnym materiale.